Cześć, witajcie, z tej strony Sopek. Witam was jeszcze tak przed odcinkiem i chciałbym was przeprosić za moją nieobecność, która nie wiem ile czasu będzie spowodowana. Mam nadzieję, że mnie zrozumiecie. Na fanpage'u opublikowałem post, który właśnie wam się wyświetla na ekranie i naprawdę chciałbym was przeprosić za to, ale po prostu no nie mam siły już grać w tego Minecrafta. Nie, że mi się znudził czy coś, ale po prostu mam po prostu dość tych całych serwerów, bo była edycja Craftcore, była nawet spoko edycja, a MCHC po prostu zjebała tą edycję, no i cóż, tak szybko wystartowało te MCHC, że nawet nie miałem ochoty tam pykać, więc naprawdę bardzo was za to przepraszam i mam nadzieję, że mnie zrozumiecie i po prostu będziecie czekać na to, aż wrócę. Postaram się jak najszybciej. Ja wam dziękuję serdecznie i teraz zapraszam do oglądania odcinka kończącego moją edycję na MCHC.
Jest, tam jest.
Cicho, cicho, ja to nagrywam, cicho. Błagam, cicho. Nie rzucać się na killa, bo was zajebie, kurwa.
On bez seta jest?
Tak.
Gdzie on jest?
Powiedz mi, czy dobrze się kopie, powiedz mi, czy dobrze się kopie.
Ja mam 408 ranków.
Tak, dobrze.
<laughs>
Zdedał.
Nice.
Nagrane. Możecie pozdrowić kogoś.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam.
Siema, siema.
Romuś.
Który to?
Ej, patrzcie, patrzcie.
Stevie?
Shift, shift, każdy, shift, szybko, shift, shift, shift!
Obróć się.
Gierta, shift, każdy shift, shift!
Odejdź, Espaniolo, odejdź.
Ja kurwa w was nie wierzę, nie przysięgam.
To się bijecie.
No bo mnie.
Artur.
Powiedziałem każdy shift.
Szaman.
And it goes so fast. You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go.
Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. 'Cause love comes slow and it goes so fast. Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep? 'Cause you loved her too much and you dive too deep. Where you only need the light when it's burning low.
Ale jeden typ? Jeden typ tylko?
Pięć.
No to...
Nie, pięciu.
Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy.
Ale tam jest enchant wszystko.
Wywaliło mnie.
Ej, ja mam koksa, ja mogę wbić.
Wbijamy, dawaj, dawaj.
Ja nic nie mam.
Poczekaj, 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 czekaj. Kilo.
Tam mnie wywaliło.
Oni mają ogień w mieczach.
Ej, czekaj, enchant z góry, właśnie enchant.
No i tak to jest, jak nikt nie szykuje.
Wasu, nie bij mnie.
Aha.
Mówiłem, kurwa, mówiłem shift, to nie. Nikt. Wasu, Wasu.
Ale makro.
Tu są krowy.
A jutro jest UPA, ale to było po 14.
To sobie pograłem nockę.
Ja też.
Ja też. Podedaliście?
Tak.
Najbardziej mi szkoda, że straciłem, to koksa i
Kto żyje?
Xbox
5-3.
Kopałem enchant.
Kopałeś?
Nie wiem, wiem, że jeden na pewno.
A ty padłeś, Alicja?
No, zdedałem. Zdedałem?
Dwa palce. Coś tam jeszcze.
Zadałeś.
No nie, nie.
Ej, kto jest na serwerze? Kto jest na serwerze?
Ja.
Basu, wkop się tam, gdzie miałem skrzynkę obsa.
Wiecie co?
Wiesz gdzie?
Jebać was.
Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.